Cholerka. Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam jedenastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Witam tutaj Państwa na live'ie, na żywo. I to, co dzisiaj będę mówić, to zawsze ja mówię prawdę. Proszę Państwa, na samym początku polecam moją jedną książkę i drugą książeczkę. Złote zioła na wagę złota polecane przez Władzie, jak również dia-, diamentowe słowa jeszcze nie mam, ale tą drugą Jesteśmy gośćmi na tej ziemi, gdzie piszę, jak wykonać leki, jak doczekamy, będziemy polecać inne, jak wyprodukujemy. Proszę Państwa, coś tu muszę powiedzieć. To, co się dzieje w kraju, to jest obłęd. I teraz y, ludzie, którzy na przykład mają różne schorzenia, y, bo tutaj dzieją się różne sprawy polityczne. Może też tak być, że zabraknie różnych leków, które wdrażali. No różnie to może być, bo widzicie, do czego to wszystko się sprowadza. I ja tutaj nie uznaję. Telewizja Republika mówi prawdę, ale co nam z tej mowy, że mówi, że nam opowiada, jaka jest sytuacja? Nie ma żadnej reakcji znikąd. Na przykład, i więc tutaj trzeba się zastanowić, bo ja tutaj o ziołach będę mówić, że warto właściwie o tych ziołach, o których ja zawsze mówię, najważniejsze zawsze albo taką mieszankę mieć, bo w razie, takie zioła mogą być i pięć lat, bo w razie gdyby, w słoiczku zakręcone oczywiście, gdyby zabrakło jakichkolwiek leków, to wyleczysz wszelakiego choroby, rodzaju choroby, które są. Nie znaczy, że teraz nie możesz, jeżeli masz różne choroby, za chwilę powiem mniej więcej jakie, proszę Państwa, że teraz nie możesz, że ktoś zakazuje. Nikt nie zakazuje. Nawet lekarz ogólny czy inny specjalista powie, że możesz dodatkowo do tego leczenia leczyć się takimi czy takimi ziołami wspomagającymi, które, bo i tak było, i tak jest w medycynie naturalnej, i tak jest też przyjęte są zioła ważne w różnych stanach chorobowych, dlatego też nie trzeba od tych ziół uciekać, tylko jak najbardziej się przyzwyczajać, żeby odrzucić wiele tych suplementów diety, żeby nie mieć tej sztywności, żeby nie mieć przepuklin, to tutaj korzeń żywokostu, takie mazidło polecam, żeby zrobione z korzenia żywokostu, już Już nie jeden się wyleczył, wiecie dobrze o tym, ale jak ktoś zaleczył, nie wyleczył, to po trzech, czterech latach się wraca. Takie sprawy, czy rozszczepy, czy nadprodukcję wody, jakieś gangliony, guzki, nie wiadomo co kto ma, trzeba zaleczyć, czy sztywność nóg, czyli zatrzymuje się woda, te nogi są twarde i tak dalej. Bo z niejedną panią rozmawiałam, mówiła, że przeszła wszelkie kuracje, rehabilitacje, nie wiadomo co różności używała i nic to nie pomaga, jednak stwierdziła, nie tylko jedna, ale wiele osób, że mazidło pomagało przez lata, więc zaniedbała, bo nie wyleczyła do końca. I dodatkowo piła te zioła, które ja polecam, przeciwzapalne, bo to, proszę Państwa, różne choroby powstają wskutek różnego urazu, a tu mianowicie powiem, też zaczynają się od mózgu. Coś stanie się, dajmy na to, w rodzinie, ktoś umrze, ktoś inny inaczej, ktoś ulegnie wypadkowi i choćby nie wiem, jaki człowiek był twardy, że nie pokazuje na zewnątrz, że nie płacze, ale nerwica wegetatywna wewnątrz zostaje i wtedy się nasila, kumuluje, wtedy jest napięcie mięśni, wiele różnych chorób z tym związane, zatrzymanie wody w organizmie i tak dalej, i tak dalej. Ja jak rozmawiałam, no to panie, które przebyły rehabilitację, cudawianki, dowiedziała się od lekarzy, że oni nie wiedzą od niektórych, skąd ta woda się w organizmie zatrzymuje, bo jak tu jest wynik dobry, tu dobry, tu nie ma nic, tu nie ma nic, no to z krwi czy ogólnie, no to proszę, czy rezonans, no to widzicie. Ale ja Wam powiem, to jest wszystko ze stresu, z jedzenia cukru, słodkich ciastek, chociaż ktoś nie ma cukrzycy, bo niektóre panie mówią, że nie mają. Ale ogólnie Wam tak powiem, z tego co słuchacie, co się dzieje, a nie jest nikt w stanie, czy sama kobieta starsza, czy, czy mężczyzna już nie jest w stanie iść walczyć o tę Polskę, po prostu, proszę Państwa. I widzicie, co dzieje się, tak jak ja powiedziałam, na sto procent będzie rozlew krwi, bo tak być nie może, nie mogą być landy z Polski zrobione do Niemiec po cichu, bo takie gadanie, gdybanie, mówienie i takie sobie w każdy dzień nic nie daje. To musi być jakaś reakcja, jakieś siły, mocy, proszę Państwa, organizacji, żeby nie pozwolić. No jak można powiedzieć, sama to słyszałam, że pan premier powiedział, że będzie łamał prawo. No to gdyby każdy z nas chciał złamać prawo, czy tam przepisy drogowe, czy inne, czy, czy jakieś, to zostaje ukarany, to co miałby powiedzieć, stop, ja nic nie płacę, wszyscy by mieli to zrobić?
Po prostu wziął ktoś kredyt, no to by sobie myślał, a ja podpisałem, ale to ja nie chcę podpisywać, wycofuję się, a tych pieniędzy nie ma. No to, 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 to nie można łamać tak prawa. Musi być jakaś ustawa, nie uchwała, tylko ustawa, która reguluje stan prawny i musi być to prawo. Ja tutaj nie widzę, to wszystko się rozwala w regiment, jak to się mówi, czy inaczej, nie wiem, co to znaczy słowo, ale powtórzyłam to dawniej, tak mówili, czyli na kawałki. I, i proszę Państwa, trzeba jakąś reakcję, nie tylko siedzieć na stołkach, mieć to stanowisko jakieś tam, że zarabiasz dobrze, a to samemu tobie wystarczy. To nie o to chodzi, chodzi o Polskę, o byt, o dalsze życie innych i dzieci i wszystkich innych, ale jak się słucha, do czego to wszystko stało się? Dlaczego, dlaczego młodzi zrobiliście głupotę za parę placków i pizzy, czy innych tam jakieś parę groszy? Nie ustawiliście sobie życia, tylko zniszczyliście, bo tak to można powiedzieć, do was pretensje. To, co było najpiękniejsze budowane w Polsce, to, co by było, Polska kraj miodem płynący, uśmiechem i, i taką swobodą, to widzicie, że rząd Prawa i Sprawiedliwości mocno stał razem na czele z panem Morawieckim i prezydentem i nie dopuszczali do różnych tych, to widzicie, nawet teraz prezydent się nie odzywa. Moje zdanie jest takie, jak słuchałam tej roty przysięgi rządu, czyli Tuska, proszę Państwa, to on powiedział na końcu, to jakby był prezydent, bo jest prawnikiem, to by nie przyjął takiej przysięgi, ponieważ nie można dodawać ponadto, co jest w zapisie i już tu się wydała żądza człowieka, żądza pieniądza, tak jak ja w tej pierwszej książce napisałam, ponieważ dodał, pan Tusk dodał, że tak jak on to rozumie, będzie rządził. To nie ma takiego czegoś tak, jak on to rozumie. To, to jest taki bunt świata, to gdyby się ludzie zbuntowali, te siedem miliardów na świecie, te siedem miliardów na świecie, gdyby się ludzie zbuntowali, to by było niedobrze. Więc tutaj, jeżeli tak powiedział, no to tak rządzi. A teraz macie pretensje, jak została rota, rota, czy jak się to nazywa, przyjęta, czyli ta przysięga, nie? Po prostu. No to ja nikogo tu nie będę bronić, w każdym razie chciałam Wam powiedzieć, że w związku z tym całym analogiem, co się dzieje po prostu w świecie, trzeba zabezpieczyć się i jak ktoś ma jakieś różnego rodzaju choroby, bo tutaj mówią, że będą likwidować wiele ośrodków, wiele porodówek, wiele różnych rzeczy, tych instytucji i tak dalej, no, że trzeba jechać, no bo to się słyszy, nie? Że trzeba jechać ileś tam kilometrów, kilkanaście, kilkadziesiąt, gdzieś do ośrodka czy coś takiego, no to to nie powinno takie być, to to jest jakby zniszczenie narodu. Zawsze byłam patriotką, nikomu nie uniżam, ani takiej partii, ani takiej, ale myślę, że to powinno być jakoś inaczej rozwiązane, że jak jest powiat, to w powiecie powinno być ten szpital czy te porodówki, jak jest podgrupa, to też powinno być jakiś system opieki zdrowotnej. Na razie jeszcze są, ale z tego co wynika, jeżeli nie będzie nikt finansował, to widzicie Państwo, tak samo jak nie finansują Prawa i Sprawiedliwości i proszą o pieniądze, no to, no to jak się utrzymają placówki i ludziom kto zapłaci, przecież ludzie muszą wszystko opłacić. No i tu jest właśnie taka sytuacja, gdzie warto sobie nazbierać ziół, tak jak mówiłam, żeby mieć nawłoć, wroty, czy silnie odkażające, przeciwzapalne, przeciwroztoczowe, przeciwhistaminowe, czyli jakby była ta nerwica przeciw, proszę Państwa, jak ktoś ma jakieś rany, odleżyny, to nazbierać żywokostu. Można mieć i tym się wspomagać dodatkowo do tego leczenia, bo tak wspomaga się, wspomagają się wszyscy i na pewno lekarz tego nie zaprzeczy, proszę Państwa. Absolutnie, bo na przykład żywokost, jeżeli ktoś ma rany, odleżyny, to przyspiesza gojenie po prostu, czy odmrożenia, czy, czy natychmiastowa pomoc w przypadku urazów, jakichś siniaków, opuchlizn i tak dalej, więc to jest bardzo, bardzo korzystne, proszę Państwa, więc widzicie, jak jest. W każdym razie, tak jak wczoraj mówiłam, że na Apelu Jasnogórskim widziałam praktycznie samych emerytów, czyli siedemdziesiąt sześćdziesiąt, no kilka osób takich młodszych było widać, ale wszystko to jest w wieku emerytalnym, no to taki ktoś już schorowany czy spracowany nie będzie protestował przeciw jakimś ustawom, czy to musiała być średnia klasa. Średnia, średnia, średnia klasa ludzi, tak mogę powiedzieć, nie jest przygotowana na to, ani nigdy nie była na jakieś takie działania, tak jak na przykład Solidarność, czy, czy inaczej, która walczyła o, o co? To nie wiem, ta Solidarność, bo pamiętam, jak też były obiecanki od pana Lecha Wałęsy, że, że sto tysięcy każdy dostanie, każdy się cieszył, ale to chyba na papierze tym grubym długopisem napisane sto tysięcy i na tym koniec, ale nie ma się co z, z tego śmiać po prostu. To jest moim zdaniem, jak uczyłam się historii, to było czy rozbiory Polski, teraz to jest czwarty na oczach ludzi niszczenie i tak dalej, proszę Państwa. Albo jak się czyta komunikaty, nie wiem na ile one są wiarygodne, ale z datą podpisane, że G I S wycofuje na przykład jajka, bo salmonella albo coś tam, proszę Państwa, no to z jakiegoś sklepu, no to jeżeli ktoś kupił dziesięć jajek, a miał trzy dni, a za trzy dni się dowiedział, to już tych jajek nie ma, ale musicie tutaj sobie wiedzieć jedną rzecz, że takie właśnie te bacyle, czyli te salmonelly, to w, nawet w sześćdziesięciu stopniach giną. Jeżeli zrobisz jajecznicę i smażysz ze wszystkich stron, ona nie jest na miękko, to na pewno nie, nie zakazisz się, a nikt nie pije tak jak dawniej surowych jajek, tych hodowlanych z klatki, bo nikt tak nie pije, bo jak ktoś ma na wsi, a chciał takie białko i żółtko, to było najzdrowsze dla organizmu i wapń i wszystko, bo wiadomo, żelazo, co jest w tym biał-, jajku, to zawsze pamiętam, jak nawet na Boskim Sądzie już jest ojciec, ale wypijał trzy jajka, rano zrobił tylko dziurkę z jednej, z drugiej strony, jak szedł do pracy i to już miało siłę i moc, no ale to takie były swojskie. Gdzie kury, oczywiście, że one zbierają różnego rodzaju i glizdy i różne rzeczy, różne te robactwa, które mają najwięcej białka, ale to jest przestwarzane przez, przetwarzane przez, przez no ogólnie. I proszę Państwa, inaczej to się miało wszystko do siebie. Ale jakby to powiedzieć, jeżeli na przykład nakopiesz sobie mniszka, przyda się po, po prostu, bo bardzo korzystnie wpływa, czy by był cholesterol, torbiel, czy wątroba zanieczyszczona, czy przerost prostaty i inne. To już ludzie wiedzą, bo dziękują, korzystają z tego i, i pomału się choroba cofa. Wiadomo, że wolniej cofa się jakaś poważniejsza choroba po mniszku po prostu lekarskim czy innych ziołach, ale ona jak się cofa, to się wyleczy, ale zawsze pamiętajmy, że te zioła wszystkie, które na przykład mamy, czy mieszaneczki, czy coś takiego kupicie albo ktoś Wam poleci, to pijemy łykami, nigdy nie bierzemy więcej ziół i czytajmy, żeby to były do picia. Jak mała łyżeczka i szklanka wody. Zawsze gotujemy od dwóch do trzech minut, proszę Państwa, żeby nie dostać alergii, uczulenia, różnych tych. Można wcześniej jeszcze zioła przepłukać, zawsze trzymamy w słoiku zioła, żeby się nie dostały jakieś różne robactwa, czy tam pająki, albo nie wiadomo co. To tak jak już Wam powiedziałam. W każdym bądź razie tutaj muszę przytoczyć Yy, zaraz, zaraz, zaraz Wam powiem, co to miałam. O, miałam Wam jeszcze powiedzieć, bardzo przepraszam. Aha, bo dzisiaj żeśmy rozmawiali o tym, ja mówiłam, że każdy kobieta czy mężczyzna musi zadbać o siebie. Choćby nie wiem jak czasu nie miała, musi przynajmniej się odrobaczyć, powinna, jak zrobiła takiego orzecha, ale gdzieś tam ludzie z nadmorza różnych stron środkowej Polski mówią, że całkiem orzechy omarzły, więc nie mieli tego roku po prostu, więc jak dożyjemy drugiego roku, będziecie mieli według tej grubej książeczki i, i po prostu y, może ktoś nie ma, to może zadzwoni do mnie, to mu poślę po prostu oczywiście y, tak, za opłatą. I jesteśmy gośćmi na tej ziemi, bo tak rzeczywiście jest, to jest tytuł tej książki, ale cały środek jest ujęty leczeniu w różnych chorobach w punktach napisane, bo nie ma co rozpisywać. Wystarczy, jak jest dawkowanie i na przykład na co to po prostu, bo po co to rozpisywać. Teraz już dzieje się tak, że jak dzisiaj się nawet dowiedziałam, to choroby, które, kobiece choroby, które miały nazwy inne, po prostu takie mięs, mięsaki lub inne jakieś guzki czy inaczej, to oni to całkiem inaczej nazwali i dopiero po badaniach mówią do ludzi i, i każdy człowiek myśli, że to jest nowa choroba, a to jest to samo całe czasy, co się nazywało wcześniej inaczej. Na przykład w każdym razie, jeżeli kobieta ma upławy nadżerki czy jakieś guzki małe, które jak lekarz mówi, że to nic się nie dzieje, takie może jeszcze być, to na co to czekać, żeby to rosło, może pić tego mniszka, jakieś zioła, zrobić, proszę Państwa, nasiadówki i wszystko jest ok. Dobry wieczór Pani Justyno, Marysia Skrajniak, witam serdecznie i pozdrawiam Danusię, także witam i pozdrawiam. I proszę Państwa, ja tutaj tak szczerze mówię o wszystkim, ponieważ nie wolno wykluczać ziół z dodatkowego leczenia. Oczywiście, że trzeba mieć od kogoś, kogoś się zna, sprawdzonego, czy jak ktoś tak nadaje i z nim jest kontakt i, i mówi o tym, żeby był wiarygodny, czy telefon, to żeby przynajmniej wiedział jakie, bo tutaj musi być. Tutaj nie może wejść żadne zioło w interakcję z, z jakimiś lekami, bo jeżeli jest, lekarze dają, yy, każde zioło lekko rozrzedza krew. Ona sobie swobodnie przepływa, przy czym likwiduje zapalenia, przy czym nie pijemy szklanki naraz albo w towarzystwie jak siedzimy, tylko szklankę ziół mamy na cały dzień, po parę łyków, czy na trzy razy, jak to chce, czy na dwa razy dwie filiżanki podzielimy szklankę, filiżanki są też małe, więc Warto powoli wdrożyć zioła, żeby ten organizm pamiętał, mózg pamiętał i, i cały obieg w człowieku, że jest dotleniony, że nie będą się poszerzać te różnego rodzaju choroby po prostu. Proszę Państwa, nikt nie zakazuje żadnych ziół, bo to są apteki też zielarskie. E, e, oczywiście, że to są zioła sprowadzane, mieszanki różnego rodzaju, więc jak nie uzbierasz sama, to e, Justyna, te Pani Władziu, z Panią zawsze jest super kontakt. No, dziękuję, może jest, a ja przepraszam, miałam Panią zapisaną na e, którymś tam miejscu i ciągle w torebce mi się włącza to. Proszę nie brać pod uwagę, bo ja <laughs> nie dzwonię. To po prostu będę musiała to jakoś inaczej ustawić, bo teraz to te sztuczne inteligencje to same wybierają ci numer, jak masz gdzieś pod tym. To już ciężko jest. I właśnie tak mówię. Żaden lekarz nie powie, nie wspomagaj się. Jeżeli się ktoś leczy chemią, też się można wspomagać buraczkiem, mniszkiem. To są najważniejsze, czy inne, bo zależy w jakich chorobach, żeby narastały nowe krwinki, bo wiadomo, że jeżeli ktoś chemię jakąkolwiek bierze, to te krwinki spadają czerwone i, i na dół, hemoglobina, wszystko człowiek słabnie wtedy i, i ogólnie, więc przy czym się wspomagamy. Żaden lekarz nie powie, proszę się nie wspomagać, ponieważ yy, na pewno powie, że można się wspomagać, bo ile takich lekarzy jest, którzy mówią i wierzą sami w zioła i sami piją, więc, więc tutaj, proszę Państwa, nie ma. Warto, jak ktoś idzie na zabiegi wcześniej, pić tego mniszka, pić to, co jeszcze ma pod ręką, oczyścić po prostu się z pasożytów, jak ma orzecha czy jaskółcze ziele i w ten czas nie będzie żadnych posiewów, nic, chociażby po jakimś zabiegu, ale trzeba właściwie tak zrobić, bo tak się robi. I po prostu wtedy lekarze w większości są w obłędzie, bo nie wiedzą, co stało się, że albo trzeba, albo nie trzeba robić zabiegu, albo, albo, a ludzie boją się, proszę się nie bać, tylko mówić, że piłem. W każdym bądź razie muszę tutaj ostrzec wszystkich, bo lekarze mówią, jak ktoś ma mieć zabieg, to żadnych ziół ani rozrzedzających leków krew się nie bierze tydzień przed tymi zabiegami, to to musi każdy pamiętać. Pani Justyna oficjalnie nie mówią, żeby się wspomagać. Mówią, mówią, bo tak jest w medycynie, oczywiście może Jak jest ktoś młodszy albo ktoś, komu na kimś może nie zależy, albo może nie, nie myśli o tym, to może dlatego nie powie po prostu, a jeżeli widzi, jakie są postępy na przykład, bo ile jest takich super lekarzy z dawna i, i teraźniejszych, że widzi, że idzie tam kobieta czy mężczyzna, bo tak się zdarza i mówi, ja piję to, ja, ja wspomagam się takimi ziołami, a to dobrze, dobrze, nic się nie dzieje, proszę się wspomagać, będzie szybciej leczenie, bo tak faktycznie jest, czyli szybciej będzie się wszystko leczyło, więc trzeba się wspomagać. I tutaj te moje słowa idą na cały świat, bo mnie oglądają w Ameryce, w Norwegii, w Islandii, no gdzie tylko są, czy Polacy, czy inni, którzy rozumieją ten język, proszę Państwa, więc to, co mówię, to mówię tak, jak faktycznie jest. Nawet jest też opisywane w medycynie, że niektóre, nawet tak jak już mówiłam, gdyby były ciężkie metale, tak jak ołów i inne, to nawet aparatami różnymi czy laserami ciężko wyleczyć, a są takie trzy zioła, które właściwie usuwają z organizmu te metale ciężkie. Czy z wątroby, czy, czy w ogóle. No to tu sobie mówmy. Proszę Państwa, i nawet ta mała książeczka może załatwić zdrowie człowiekowi, nie musi być taka pisana, no ale jeżeli ktoś chce mieć rozszerzenie, no to się pisze więcej, chociaż nie każdy chce być lekarzem ani zielarzem, więc po co mu uzas, po co mu pisownia, żeby zapomniał to, co czytał z przodu. Najlepsze to jest to, jak przeczyta i wie, na co to jest, ile tego ma zażywać i widzi efekty. To jest bardzo dobre, proszę Państwa, czyli tyle w tym temacie, ale chciałam powiedzieć, że tak jak było w tych opisach Apokalipsa, ja to tak uważam. Danuta Michalska, witam serdecznie. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Ja też pozdrawiam. Szczęść Boże wszystkim. I proszę Państwa, to nie jest tak, że tak jak kiedyś lekarz jakiejś telewizji się wypowiadał, profesor, no mają leki niektóre, ale tylko na zahamowanie, takie chwilowe znieczulenie na przykład, bo jak są przepukliny, dajmy na to, proszę Państwa, wewnętrzne, tak, to się nie da tego cementować ani bo to tak się nazywa, takiego zabiegu robić, jeżeli to jest zewnętrzne, ale jak ktoś ma mazidło z żywokostu, z tego korzenia, na alkoholu z tym złotem, artemizyną i krzemem, to proszę Państwa, jak przykładasz taką łyżeczkę, to, to znieczula, bo żywokost znieczula, to drobny ten taki kleik wpija, czyli regeneruje tą te, po prostu ta reszta gasi zapalenia, czyli nie powstaje gorączka w miejscu docelowym, gdzie to boli, czy kolano, czy coś takiego, więc, więc proszę Państwa, jest jak jest. Tutaj serduszka z białą wstęgą, kwiatuszki. Dziękuję za kwiatuszki, za buziaczki, za koniczynki, za wszystko. Ale zawsze ja mówię do Was wszystkich i prawdę. Nie boję się, bo prowadzę ten program od pięciu lat. Wiem, co mówię, wiem, jak doradzam. A w Waszym interesie, jak sobie zrobicie sami, czy na przykład ja komuś, bo nie może wykonam, jest dokładnie wykonywać tak, jak jest w przepisie. Nie tak, jak ktoś sobie myśli. Weźmie łyżkę, ja nałożę więcej żywokostu, może szybciej. Nic z tego nie będzie. To ma być łyżeczka. Yy, boli kogo bardzo, yy, zakłada tylko wieczór. Ja mówię, nigdzie nigdzie zakłada w dzień, jak wyschnie i wieczór. Dlaczego mówię, że gasi zapalenia i gorączkę? Nie gorączkę tą, którą mierzysz termometrem na głowie, tylko gorączkę miejsca docelowego, gdzie masz, masz guzka albo coś takiego, czyli nie dopuszcza. Tak jakby troszeczkę, o, jak jest mokre, zanim to wsiąknie, zanim te, to nie czujesz ani tego bólu, ani niczego po prostu, ale niektórzy, tak jak mówili, odrzucili. Ktoś pół słoiczka wykorzystał, bo go przestało. Jak rozmawiałam kiedyś z taką panią, a pół po czterech latach się uaktywniło, bo myła w zimnej wodzie. Pamiętajcie, że najgorsza rzecz to jest myć w zimnej wodzie nawet i szklankę. Od razu siadają stawy nadgarstki. Nie wiadomo co są te zapalenia wewnętrzne, utajnione lub nie. I widzicie, i to wszystko boli. W każdym bądź razie jest bardzo dużo ludzi młodych, że trzeba byłoby przywracać ponownie, ale jeżeli dzwonią do mnie w ogóle, to polecam tą moją książeczkę Złote zioła na wagę złota. Po prostu tu już tu wystarczy ją otworzyć i przeczytać, jaki teraz piękny jest wrotycz wszędzie na co. Nie na żadne robaki, bo weź sobie poskładaj na schodach przed domem, zobaczysz, ile robaków się schowa pod tym żywokostem, pod tym wrotyczem. Jeżeli na przykład by dziecko czy do dwunastu lat miało te owsiki i inne glizdy, to ja polecam liście z orzecha. To szybciutko się odlepią od tych ścianek i szybciutko, ale można też zrobić hegar z wrotyczu, ale to trzeba umiejętnie, żeby gdzieś coś nie przedziurawić, nie te, to nie wiem, czy to pielęgniarki wykonują, to też można usunąć owsiki i wszystko, ale, ale bo wyciągi z wrotyczu są silnie działające, są pewne w działaniu. Jak coś wykonujesz, czy odkażają, czy wywar tak samo, czy przeciwrobaczywe, no przeciwbakteryjne, przeciwbólowe, uspokajające, przeciwdepresyjne, przeciwrozkurczowe, żółciopędne, żółciotwórcze, regulują przemianę materii i nie odkładają się blaszki, nie ma zakrzepów, więc warto od czasu do czasu pić. No trzeba, jak dla siebie urywacie go, to wymyć wcześniej, ja Wam radzę, do zamrażarki na parę minut, potem wyciągnąć i potem suszyć tak na dół. Ech, proszę Państwa, zawiązane bardzo cieniutko, żeby Wam nie skociało czy nie zapleśniało, jakby to nazywacie, po prostu, żeby każdy osobno. Jak się wiesza coś, to jedno wisi wyżej, a drugie niżej, tak na tym, żeby się nie stykało na nitkach. Więc tak sobie ususzcie, zróbcie, zanim zamarznie ziemia, zanim się zrobi zimno, zanim deszczowo, ktoś choruje na serduszko, niech się wspomaga głogiem, różą, po prostu pięć tego, pięć tego ugotować, proszę Państwa, <clears throat> może być półtorej szklanki wody. No i tak Wam radzę. I dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, do jutra. Pa. Trzymajcie się.